Za nami wygrana Presto KL w nagrodzie Williama i wielka dekoracja. Ze mną właścicielka tego konia, pani Jolanta Bielatowicz.
Dzień dobry.
I kibic towarzyszący Maja.
Dzień dobry.
Zapytam, słyszałem, że było wiele emocji przed wyścigiem, w trakcie sezonu. Trochę ulga pewnie z jednej strony, ale też wiele radości.
Tak, dalej jesteśmy w szoku i naprawdę mega, mega szczęśliwi, bo do końca nie wierzyliśmy, że dzisiaj znowu wygramy.
Koń prezentował się może w pierwszym starcie troszkę tak spokojnie, 9. miejsce, natomiast później wygrana dwadzieścia kilka długości, też wygrana w pierwszej grupie. Pojechał do Wrocławia, wydawało się jak po swojej, tam troszkę niespodziewanie wygrał. Czy to wprowadziło pewne wątpliwości przed tym startem?
Troszkę tak, troszkę baliśmy się już pogody, że może jest troszkę zmęczony pod koniec sezonu, ale dał radę.
Tak, myślę, że znakomita taktyka. On zresztą od początku pokazywał, że jest takim koniem silnym, w żargonie takim służewieckim mówimy ciągłym, czyli który utrzymuje prędkość przez cały wyścig. Wydawało się, że największą konkurentką będzie Nona Primo, ale dużo zależało od jej startu. Tym razem ponownie została. Był taki moment, że kiedy na zakręcie zaczęła troszeczkę gonić, czy bała się może pani, że doścignie, czy raczej już było pewne, że wygra?
Trochę byliśmy pewni chyba <laughs> dzisiaj. Już tak jak wystartował dobrze, to już byliśmy trochę spokojni, ale no wiadomo, wszystko może się wydarzyć, prawda? Ale nie no, na razie super.
Rozumiem, że to jest koń w tak zwanych gonitwach specjalnych, więc nie będzie kontynuował kariery w przyszłym roku. Jaka jest dla niego przewidziana dalsza część jego życia?
Na razie wraca do naszej stajni, gdzie mamy konie, do stajni ujeżdżeniowej.
Czyli mają Państwo stajnię ujeżdżeniową?
Nie my, tylko mamy konie w treningu ujeżdżeniowym i wyjeżdża tam.
To proszę powiedzieć, jak to się stało, że zostali Państwo właścicielem konia wyścigowego, arabskiego i w dodatku takiego, który biega w gonitwach specjalnych, bo to wydaje się, że powinna w teorii stać za tym jakaś naprawdę poważna myśl.
Nie, taka miłość powstała <laughs> do Presta, no i zupełnie przez przypadek, a Służewiec też jest zupełnie przez przypadek, także nie planowaliśmy, nie myśleliśmy, nigdy nie myśleliśmy, że będziemy wygrywać na Służewcu jeszcze, nie?
A jak Państwo trafili przypadkiem, to jak ta przygoda wygląda, jak zadowolenie, czy będzie kontynuowana może kiedyś z jakimś innym koniem?
Zobaczymy. Nasz pan trener nas namawiał na wyścigowego konia, takiego prawdziwego wyścigowego, ale na razie <laughs> stop mówimy.
Dobrze, no to przynajmniej początek był dobry, może chwila będzie oddechu, to będzie też kontynuacja.
Tak.
Wielkie gratulacje i dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.